Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. W niniejszym filmie zagramy sobie w Minecrafta na modach. W poprzednim odcinku udało nam się zejść z wiszącej skały. Przepłynęliśmy ocean, by odnaleźć stały ląd. Przemierzyliśmy potężną dżunglę, by w końcu dotrzeć do tego tutaj miejsca i założyć bazę. Teraz skupimy się na zabezpieczeniu terenu i wytworzeniu lepszych narzędzi. Okej. Myślę, że idąc za dźwiękami powinienem kopać w tę stronę. Mam przeczucie, że jest tutaj gdzieś sąsiednia jaskinia, gdzie przesiadują moi sąsiedzi i mnie niepokoją tymi dźwiękami. Dobra, będziemy sobie od razu rozświetlać, tylko nie mamy pochodni. Ok, wytworzymy sobie tyle, ile da rady. Z tego, co się zdążyłem zorientować, potworki odradzają się w ciemnościach i sposobem na to jest właśnie rozstawianie pochodni. Okej. O, proszę bardzo, daleko nie musieliśmy kopać, już jest nasz pierwszy przeciwnik. Nie dosięgnę go. Dobra, jeszcze troszeczkę podkopiemy. Jeszcze kawałeczek. Jest, udało się. Pierwszy potwór w Minecrafcie ubity. Dobra, zostawimy tu pochodnie. Słyszałem tu jeszcze zombiaków, ale nie widzę ich teraz. No dobra, chyba będziemy musieli stąd wyjść. Z tego okopu. Oho, widzę, że to jakaś większa jaskinia jest. Jest i nasz kolega. Dobra. Raz, dwa. O kurczę. Zniszczył mi się miecz. A tu reszta towarzystwa wpadła. Ajajajajajajajaj. Trzeba tu zablokować przejście.
Dobra, wytwórzmy szybko sobie miecz. On tu nie może przejść? Chyba nie, dobra. Na razie niech to będzie kamienny miecz, bo innego nie mam możliwości wytworzyć. Dobra, mamy to. No, idziemy chłopakom wpierdzielić. Ile ich to jest? Na razie dwóch widzę, dobra. No, chodź tutaj. O, dwóch naraz, bardzo ładnie. Ajajajajajaj, zaatakował mnie. Dobra, teraz ty. I jeszcze raz, dobra. Coś tu jeszcze drepcze, o. Jejku, ile ich tu jest. Ajajajajajajajajaj. Ojajajajala, zaraz ginę. Ojajaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie, jedno serduszko mi zostało, zaraz zginę. Zginę marnie. Idź, idź, idź mi stąd. O rany. Ledwie to przeżyłem. Moment. Nie mam żarcia? Cholera. No niedobrze. Ledwo to przeżyłem. Dobra. Sprawdźmy, co dalej. Może nie zginę od razu. Rozstawiamy kolejne pochodnie. Muszę uważać. O! Żelazo. Tylko moment. Może na razie zabezpieczymy sobie tą jaskinię, żeby nikt mi tu nie przełaził stamtąd. Na początek taka prowizoryczna zapora. I wydobędziemy sobie na spokojnie ten węgiel. Może jeszcze jakąś pochodnię gdzieś postawimy. Na przykład tu. Dobra, myślę, że jest na tyle jasno, że nic mi tu nie wyskoczy. Wydobędziemy ten węgiel. No pięknie, piąty level.
Dobra, wydobędziemy to. Tam widziałem żelazo, no to już jest jakiś postęp. Będziemy mogli lepsze narzędzia sobie wytworzyć. Okej. Zasypię tą dziurę. Będziemy tu mógł sobie swobodnie chodzić. No dobra, to chodźmy tam dalej. Kurczę, muszę być ostrożny, bo mam tylko jedno serduszko. Byle mucha na mnie usiądzie i zginę. Jeszcze więcej żelaza tutaj. Nie, to jest chyba ta sama ruda, co wcześniej widziałem. Dobra. Tutaj jest węgiel. Moment, słyszycie to? Szkielet. No niedobrze. Ostatnie, co mi tu teraz potrzeba, to szkieleta. Jeden strzał z łuku i nie żyje. Muszę uważać. Cholera, gdzie on jest? Słyszę, ale nie widzę i to mnie martwi bardzo. Może gdzieś tam na górze, po powierzchni chodzi. Już jest wyjście z jaskini. Pełno węgla, bardzo dobrze. Już jest dzień. O, tu jeszcze kawałek żelaza został. Aha. Dobra. Myślę, że jaskinia jest rozświetlona na tyle, że nic tu mi się tu nie pojawi wewnątrz. Tylko gdzie ten szkielet jest, cholera? Przy papugę to może gdzieś tam po powierzchni chodzi. Obok. Dobra, weźmiemy to żelazo. Jest nam w tej chwili bardzo, ale to bardzo potrzebne. Słyszę jakieś kroki. Nie, to chyba musi być na górze. Zaraz nad nami jest prawdopodobnie powierzchnia. Gdzieś w cieniu drzew chodzą potworki. Dobra. Mamy żelazo. Wrócimy się teraz do naszej, nazwijmy to bazy wypadowej. Bo czy to będzie docelowa miejscówka, gdzie będziemy jakiś ładny domek konstruować, tego nie wiem. O, nie chciałem tego zrobić. Chciałem dokładnie pochodnie postawić. Dobra. Już mamy dzień. To tyle dobrego. Ale słabo z życiem. To na pewno trzeba będzie piec postawić. Żeby wypalić rudę.
Dobra. Tu go sobie postawimy. Dawaj wszystek węgiel jako paliwo. I niech mi tutaj żelazo przetapia. Okej, widzimy tutaj może jakieś żarcie trzeba znaleźć, co? Bo tak z tym jednym serduszkiem to ja długo nie pociągnę. Myślę, że dobrym pomysłem będzie wytworzenie wędki. Szczęśliwym trafem pozyskałem z pająka nić. Więc głupio byłoby to go nie wykorzystać. Rozejrzę, czy gdzieś tam z góry ten szkielet na mnie zaraz nie naskoczy. Ale nie widzę. Dobra. Zarzucamy spławik i będziemy wypatrywać rybek. No ładna okolica. W ogóle woda świetnie wygląda na tych shaderach. Nie wiedzieć dlaczego nie widać żyłki. O, coś płynie. Świetnie, jest rybka. Jeszcze jedna może. No, ładna okolica. Tam jest ta trzcina cukrowa. O, jest kolejna rybka. Świetnie. To później ją pozyskam i gdzieś tutaj ją se posadzę. Tam coś jest ciekawego. Jakiś węgiel widzę na powierzchni. Mhm. Tam coś jest? Nie, zdawało mi się. Okej. O, płynie coś jeszcze. Dobra, trzecia rybka. Myślę, że na początek wystarczy, żeby sobie jakieś jedzonko przygotować. Mamy surowy łosoś i surowy dorsz. Dobra. Wreszcie możemy wytworzyć miecz żelazny. Dobra, patyki sobie weźmiemy, przygotujemy. Gdzie ten przepis jest? No jest, proszę bardzo. Mamy żelazny miecz. Raz. Żelazny kilof. Od razu sobie do ekwipunku włożymy. No i chyba na co jeszcze starczy? Trzy sztabki żelaza. <clears throat> Niech zobaczę. Na zbroję siekiera. No siekiera się przyda na pewno. Na hełm mi nie starczy. Dobra, to tam siekierę sobie weźmiemy. Dobra. Upiekło się. Pieczony łosoś. Jeszcze sobie dorsza upieczymy. Dawaj to jedzenie, bo umrę zaraz. O, o to chodziło. No początki ciężkie są. Zabiorę te pochodnie z ekwipunku, żeby mi tak nie świeciło za dnia, bo to bez sensu. Dobra, rozejrzmy się po okolicy. Myślę, że warto by się przejść po tę trzcinę cukrową i ją sobie tutaj bliżej rozsiać. Będzie potrzebna, jeżeli dobrze pamiętam, do wytwarzania papieru. A już mi właśnie się pokazuje możliwe receptory cukier. Chyba papier można było z tego robić. No cukier to wiadomo, to jest element składowy pożywienia. A papier no to książki, książki to jakieś tam czary i inne sprawy. Dobra. Myślę, że tu będzie dobrze, żeby sobie ta trzcina rosła. Tam jeszcze widziałem, jak tu płynąłem łodzią w pierwszym odcinku. Bo ogólnie, jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam do obejrzenia. Jak ja tu przybyłem, też było niebezpiecznie. Chciałem się przedzierać przez dżunglę. Dobra. Wrócimy się tam i obok posadzimy trzcinę cukrową. Ok. Może pójdźmy trochę w dżunglę. Jakieś zwierzęta może hodowlane dopadnę, jakąś kurkę albo świnkę. Warto by było od razu rozpocząć hodowlę.
Nic nie widzę. Gęsta zarośla. Ciężko się tu w ogóle przemieszczać, a co dopiero znaleźć. Mhm. Dobra. To jest? Co, kto? Cholera, tutaj w tych ciemnościach się zrodziły monstra. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Teraz to mam lepsze uzbrojenie, kolego. Ale muszę uważać, bo nie mam pancerza. Na dwa strzały jestem na dobrą sprawę. Tam są kokosy. O, idzie kolejny. Dobra, niech sobie trochę popłonie. Jeszcze jeden. Cholera. Niebezpieczna miejscówka. A, i próbuje mi tutaj z boku podejść. O, papuga jeszcze mnie atakuje. Co to było? Cholera. Dobra, zabijmy go, bo zaraz mnie będzie ścigał. Chodź tu. Dobra. Dobra, papuszka się kąpie, jakby nigdy nic nie działo. Oho, zachodzi słońce. To oznaka, że trzeba się chować. Gdzie to było moje ten domostwo? Dawaj pochodnie od razu. Moment, moment, poszedłem chyba za daleko, co? Gdzieś tutaj to powinno być, to wejście do mojej jaskini. O, jest, dobra. Ok, porozstawiamy tutaj na zewnątrz pochodnie. Raz, żeby z daleka widzieć, gdzie mieszkam, a dwa, żeby mi się tu pod nosem nie zrodziły jakieś dziady. Dobra, zjedzmy rybkę. Pieczony łosoś, dobra. To co? Noc zapadła, łóżka nie mam. Ja tu mogę wytworzyć kilof kamienny. No przyda się. Szkoda na początek zużywać tego żelaznego.
Okej. No jest już cisza, spokój. Pochodnie robią robotę. Okej, myślę, że warto teraz przejść się i wzdłuż tego całego korytarza. I co jest? Orzesz ty. To jest ten szkielet. Cholera, on tu cały czas był nade mną. Co mam teraz zrobić? Nie zaatakuję go przecież, bo... Moment, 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 szybko go zamurujmy. Nie mam zbroi, to zaraz zginę. Dobra. Nie będę atakował pod górkę. Dobra, tam postaw pochodnie i zamurujmy to. O, w ten sposób, dobra. Później się nim zajmiemy, kiedy trochę się dozbroimy. Tymczasem planowałem tutaj pozbierać resztę surowców. Tutaj mamy ten węgiel. Mamy tu jest trochę ciemno, więc może rozjaśnimy to wejście do jaskini z drugiej strony. I go zablokujemy, żeby żaden stwór nam tutaj nie wpakował się nieproszony, kiedy ja będę sobie wydobywał surowce. Chcę to robić świadomy, że nic mnie nie zaatakuje. Dobra, myślę, że taka prowizoryczna zasłona wystarczy. I jeszcze tutaj pochodnie. No, słychać tego szkieleta. Ale miałem szczęście. Na szczęście one nie są zbytnio, chciałem powiedzieć, agresywne. Są agresywne, ale jakby to może powiedzieć, nie eksplorują, nie patrolują tak terenu bardzo. O, zmarnował mi się kilof, dobra. Gdzie ten moment? Mam kamienny sobie wziąłem. Dobra, weźmiemy sobie ten węgiel, jeszcze wydobędziemy. Dobrze, dobrze, jest go dużo tutaj, widzę. Potrzebne to jest. Zarówno, o, jeszcze więcej węgla. Co to jest? A, przebiłem się do tamtego złoża. Okej. Raz, że na pochodnie będzie mi to potrzebne. Dużo pochodni. Przepalanie rud. No wiecie, o co chodzi, prawda? Co ja będę wam tłumaczył Minecrafta. Dobra.
Jeszcze tutaj. No jest tego sporo, super. Cieszę się. To już jest jakiś dobry początek. No, tak się zastanawiam. Myślę, że to na końcu tego korytarza baza, która tutaj zacząłem, w której zacząłem się urządzać. Myślę, że to będzie taka baza wypadowa na początek, zaś docelowy dom będzie stać gdzie indziej. Jeszcze się zastanowimy, jaką formę on przyjmie. Na pewno gdzieś tutaj w tej okolicy, tak? Muszę się tylko na spokojnie zastanowić, jak on będzie wyglądał i gdzie dokładnie go postawimy. Ok, 10. poziom wbity. No, dużo surowca, ja się cieszę. Ok, to chyba wszystko, co tutaj miało, ta jaskinia miała mi do zaoferowania. Jeszcze tutaj gdzieniegdzie, gdzie mi się wydaje, że jest ciemnawo, to rozświetlimy. Tak sobie patrzę po tej mapie. No łazi gdzieś ten szkielet, cholera. Okej. O, zapomniałem jeszcze o tej rudzie żelaza. Tylko tyle. Nie ma nic obok więcej. Sprawdźmy. Ale wychodzi na to, że nie. Szkoda. Myśmy sobie jakąś zbroję zrobili. A tak, to dupa zbita. No nic, postawimy tu pochodnie i wracamy do bazy. Ok, myślę, że tutaj teren wstępnie jest zabezpieczony, przynajmniej jeżeli chodzi o podziemie. Żadne jakieś dziadostwo mi tu nie wyskoczy. Czy jakoś to wykorzystam, jeszcze się zastanowię. Chyba raczej nie. Aż takich dużych pomieszczeń rozległych na początek nie potrzebuję. Tym bardziej, że jak już wspomniałem, to będzie tylko baza tymczasowa. Pieczony dorsz, poproszę. Dawaj żelazo. Zawsze to dwie sztabki, to już choćby nad miecz mogę sobie wytworzyć. Okej.
Zobaczymy, co tu jeszcze jest. To ja tu mogę zgniłe mięso zostawić. Ten dorsz niech na razie będzie w ekwipunku. Dobra, jeszcze tutaj sobie trochę przekopiemy. Zrobimy jakieś prowizoryczne pomieszczenie, gdzie będą stały skrzynie. Jak mi się uda zdobyć wełnę, to łóżko tu postawię. O, dokładnie coś takiego. A to też sobie na razie zetniemy. Jakiś kształt niech to nabierze. O, jeszcze to. Dobra, to już nie będę tego odkrywał. Dobra. To będzie tyle, jeżeli chodzi o niniejszy odcinek. Myślę, że w następnym wybierzemy się tutaj w te rejony, jak ja to nazywam, kanionu i poszukamy tam złota. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.